Czemu zrobiłeś unik? Bo ja miałem zadać cios, tak? Tak?
Nie.
To po chuj zrobiłeś unik. Bo ja jestem głupi, panie trenerze. I to jest jedyna odpowiedź. Bo teraz wam pokazuję. Ja miałem zamiar, a on mi tu poszedł, nie? To jakby mi frajer tu rękę, to jakbym go jebnął lewą ręką. Ty sam zamiast mieć mnie na tacy, ty się sam wystawiłeś. Dlatego tak ważne jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Że ta kolejność ma być zachowana. Jedno po czymś, kiedy. I też chodźcie z tej strony, nie? Bo na przykład raz, dwa. Machnął ręką i też i nie idzie i zabiera lewą rękę, to jest w tym momencie jest, nie ma bezpiecznego ciosu, bo ja zadaję lewy, a ty robisz unik. Kurwa, która noga?
Prawa.
Po co teraz, jak ja jeszcze, jeszcze w kiblu jestem?
<laughs> To jest spróbuj, no.
Nie, bo ja na pewno dostanę.
Co?
Nie.
No śmiejesz się z niego, że wiedziałaś, że on ryja wystawi?
Nie, wiedziałam, że trener uderzy, o w tym sensie.
Ale ja nie uderzyłem, to on mi ryjem przyjebał, no. No widzieliście, że on tak zrobił, nie? Nie ruszaj się. Szerzej noga. Szerzej noga, no nie wiesz, jak to się robi. Patrz, ty masz zrobić za rękę wejść tylko. Noga prawa do przodu. I teraz zobaczcie. Przeciwnik się na chwilę zatrzymał, zabiera rękę. I to jest moment, który możecie zadać cios. Na to jest tysięczna sekundy. Ale jak będziesz miał spokojną głowę, to ty to zrobisz, ty to wykorzystasz. Jak się zawahasz, nic, wróć. Bo jeżeli, bo jeżeli przeciwnik jest szybki na tyle, żeby zrobić unik, to będzie tak samo szybki, żeby w tym momencie prostuj rękę. Żeby w tym momencie zadać cios, nie? Najgorsze, jak mi przeciwnik tu ujdzie. Tu. Ale patrzcie, może być tak raz, ale przeciwnik nie frajer i palnie drugą ręką, nie? To dlaczegoś nie widziała?